Cześć, ja się nazywam Kuba Kaźmierczyk i na zaproszenie firmy Alstor, wyłącznego dystrybutora monitorów firmy EIZO, mam przyjemność przedstawić Wam ten monitor, czyli EIZO ColorEdge C S dwadzieścia siedem trzydzieści jeden. ColorEdge, jak sama nazwa wskazuje, to monitory do pracy z kolorem, czyli dla fotografów, filmowców, grafików, a C S dwadzieścia siedem trzydzieści jeden to taka, można powiedzieć, trochę bardziej budżetowa wersja monitora dwudziestosiedmiocalowego, kosztuje około pięć tysięcy złotych. Oczywiście to nie jest mało, ale to, co on ma w środku, w pełni uzasadnia tę cenę. A co ma w środku? Przede wszystkim C S dwadzieścia siedem to nic innego jak dwadzieścia siedem cali. C S to trochę niższa seria, ale jej właściwie do zarówno i amatorskich, i profesjonalnych rozwiązań niczego nie brakuje, bo ma monitor, monitor jest wyposażony w szeroki gamut dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt pikseli na tysiąc czterysta czterdzieści, czyli takie popularne dwa i pół K. Dzięki temu mamy dość małą plamkę, nie tak małą jak w monitorze C S dwadzieścia siedem czterdzieści, który ma rozdzielczość cztery K, ale nadal ta plamka jest mała, mniejsza niż w C S dwadzieścia cztery dwadzieścia czy C S dwadzieścia cztery dziesięć. No i mamy dwadzieścia siedem cali, jednak większa, większa przestrzeń robocza, większa ogólnie przestrzeń tego monitora od dwudziestoczterocalowych konstrukcji, aczkolwiek też w niewielkich wnętrzach nie każdy ma miejsce na dwadzieścia siedem cali. Oczywiście to już wszystko zależy od osoby, która jest zainteresowana tego typu monitorem. Wspomniałem też o szerokim gamucie. To jest nic innego, jeśli jesteście zaawansowanymi fotografami, chcecie widzieć pełnię możliwości swojego aparatu, możecie to zreprodukować na porządnej drukarce, to szkoda byłoby nie mieć profesjonalnego, szerokogamutowego monitora i ten monitor właśnie taki jest. Czyli on jest w stanie zreprodukować szeroki zakres kolorów. My widzimy szeroki zakres kolorów, aparat rejestruje szeroki za-, zakres kolorów, monitor jest go w stanie wyświetlić, a drukarka będzie w stanie go zreprodukować, wydrukować na wybranym przez nas papierze. Więc szeroki gamut w rękach bardziej doświadczonego fotografa to jest naprawdę coś, co, co będzie nam potrzebne. Oczywiście do pracy w internecie możemy go też dociąć do S R G B, no bo jeśli mamy wąski gamut, no to już go nie rozszerzymy, ale jeśli mamy szeroki gamut, to jak najbardziej możemy go zawężyć, zawęzić. Do-, dodatkowo oczywiście nie zabrakło tutaj kalibracji sprzętowej, czyli wszystkie zmiany kolorów dokonywane są w samej elektronice monitora. Z naszej karty graficznej płynie czysty sygnał i następnie te zmiany są dokonywane w elektronice monitora, dzięki czemu mamy gładsze przejścia tonalne, I generalnie ta kalibracja sprzętowa jest dokładniejsza, lepsza, lepiej reprodukuje nasze kolory. Mamy tutaj też w oprogramowaniu, które dostarczone jest tym monitorem, czyli Color Navigator siedem, możliwość zaprogramowania dziesięciu zakładek z różnymi profilami. Mogą to być zakładki z profilem Adobe R G B, S R G B o różnych jasnościach. Ja sam wykorzystuję właśnie wiele zakładek do pracy za, w, w dzień, do pracy w nocy, do pracy pod druk, do pracy pod internet. No i dzięki temu Color Navigatorowi mogę po prostu wybierać sobie zakładki. Profil zmieni się w samym monitorze, zostanie podmieniony w systemie. Jest to super, super wygodne. Mało tego, monitor wyposażony jest jeszcze w U S B C. Jego poprzednik, czyli C S dwadzieścia siedem trzydzieści, nie miał tego. C S dwadzieścia siedem trzydzieści właśnie został usprawniony o tę funkcjonalność. Ja akurat korzystam z C S A dwadzieścia siedem trzydzieści, uwielbiam ten monitor, ale chciałbym w nim zobaczyć właśnie to U S B C. Dlaczego? Zobaczcie, teraz ten mój komputer jest podłączony tylko i wyłącznie jednym kablem. Przez niego ładowany jest komputer z mocą sześćdziesięciu watów, więc akurat ten MacBook pod dużym obciążeniem pewnie szybciej by się rozładowywał niż ładował, ale do takiej normalnej pracy, kiedy moni-, kiedy komputer ma czasem trochę więcej obciążenia, czasem trochę mniej, z mojego doświadczenia pokazuje, że i tak on szybciej się ładuje niż rozładowuje, więc w większości sytuacji to sześćdziesiąt watów będzie jak najbardziej wystarczające. Co prócz tego? No właśnie, jeden kabel, czyli nim idzie tutaj sygnał, czyli nasz obraz do monitora i komunikacja danych, czyli nie muszę podłączać w tym momencie osobno sygnału pod kątem obrazu i osobno, y, drugiego kabla U S B, żeby komuni-, żeby mieć tutaj komunikację tą profilową, komunikację kalibracyjną. To wszystko idzie jednym kablem. No i jeśli miałbym tutaj taki setup, to jest to zdecydowanie wygodniejsze, zdecydowanie bardziej schludnie to wygląda na biurku. Mało tego, monitor, monitor prócz szerokiego gamutu, prócz kalibracji tej dokładnej sprzętowej, ma jeszcze układ D U E, czyli mamy możliwość, znaczy mamy tutaj bardzo równomierne podświetlenie, czyli nie mamy takiego czegoś, że przesuwamy na lewo i na prawo nasze jedno zdjęcie i to na amatorskich monitorach wygląda tak, że tu będzie zdjęcie ciemniejsze, tu będzie jaśniejsze, czy na odwrót. W rogach możemy mieć jakąś wylewającą się czerń. W EIZO tego absolutnie nie doświadczymy. Monitor jest super stabilny, super stabilny w czasie i super równomierny na całej powierzchni. Do tego, jak każdy ColorEdge ma pięć lat gwarancji, japońskie pochodzenie i serwis w Polsce. Wiecie, pięć lat gwarancji już mówi samo przez siebie, czyli te monitory nie mogą się szybko psuć. To są monitory na lata i nawet jeśli coś by się z nimi wydarzyło, to naprawiane są tutaj, w tym budynku, czyli w Warszawie. Nie wysyłamy tego gdzieś za granicę.
I to jest naprawdę bardzo duży plus. Cena około pięć tysięcy złotych. Nie jest to z jednej strony super mało, ale z drugiej strony, jeśli zbierzemy sobie to w jedną całość, czyli wspomnianą gwarancję, szeroki gamut, U S B C, układ, y, D U E, możliwość kalibracji sprzętowej, Color Navigator, świetną aplikację do kalibracji, to się składa na to, że to jest naprawdę fajny stosunek jakości do ceny. Tak jak wspomniałem, ja mam jego poprzednika, pracuję na nim od lat i nie mogę powiedzieć o nim żadnego złego słowa. Po prostu świetne monitory. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnych materiałach.